Alex! Słuchaj, cieszę się, że ty to zrobiłeś.
Szkoda, że nie możemy go zabić drugi raz.
Dzięki, stary.
Gratuluję, dobra robota. Chętnie usłyszelibyśmy brzęk kieliszków do szampana, ale to musi poczekać. Hadir i jego nowi przyjaciele są w ruchu.
Czyli gdzie?
Wszystko po kolei.
Nie wiemy, czy to jego przyjaciele.
Generał by się z tym nie zgodził.
Norris, prosiłam, żebyś...
Powiedz im, Laswell. Albo ja to zrobię.
Dowodzenie zmieniło status wojsk Fary.
A możesz to powiedzieć bardziej po ludzku?
Znaczy się, że trafili na listę.
Jaką listę?
Listę organizacji terrorystycznych. Rozkazałem moim Marines traktować wojska Fary jako wrogów.
Co? To nasi sojusznicy.
Już nie.
Niech pan trzyma swoich leszczy na krótkiej smyczy, pułkowniku.
Albo co?
Albo sam na nich zawiśniesz.
Kate, ci ludzie potrzebują naszego wsparcia.
Nic więcej nie możemy zrobić.
Możemy i to sporo.
Mam dość wysłuchiwania, kim są moi przyjaciele.
Alex, nie.
Wracam do Urzikstanu. Zostanę z siłami Fary.
To, co robisz, jest nielegalne.
W sumie wszystko, co robimy, jest nielegalne.
Tylko to, co ważne. Masz tu przyjaciół.
Ty też.
Dziękuję. Za wszystko.
To jeszcze nie koniec. Zaufaj mi.
Jak zawsze.
Ok, rozpoczynamy kolejną misję w niewoli. 10 lat wcześniej.
Hadir, co ty?
Tak, podejdź tu.
Ok, coś się wydarzyło.
Jak długo byłaś w izolatce?
10 dni.
Wyglądasz na chorą.
Nie karmią, nie dają pić.
Siostro,
Spokojnie. Zniosę to.
dlaczego umieścili nas tu razem?
Używają cię, żeby mnie złamać.
Najpierw muszą mnie zabić.
Nie, Hadir. Musisz żyć.
Patrz.
Ukradłem klucz.
Do czego?
Dowiemy się. Proszę, weź go. Łap. Łap klucz, Fara.
Mam go.
Dobrze, teraz go schowaj. Zbliża się generał Barkow. Wie o wiadomościach. Czy wie, że masz na nazwisko Karim?
Zobaczymy.
Popatrzcie tylko. Spotkanie rodzinne. Jak miło. Chcesz, żebym przestał? To powiedz prawdę. Zabierz go do magazynu i zmuś do mówienia. Ona jest moja. Odsuń się.
No, się odsuniemy.
Odsuń się, mówię!
Oj.
Mam nadzieję, że podobało ci się widzenie z bratem. Może już nigdy go nie zobaczysz. Zamknij się, idź stanąć w kącie. Nie patrz na mnie, Fara. Wkrótce zapomnisz o wszelkich... Nie patrz na mnie bez pozwolenia. Jak już mówiłem, wkrótce zapomnisz o wszelkich planach ucieczki. Przodem do mnie. W tym zasranym kraju jest goręcej niż w piekle. Musi ci się chcieć pić. Chcesz trochę?
Pewnie.
Patrz, nie ma. Chodźmy po wodę dla ciebie. Dwieri! Chodź za mną. Tędy. Usiądź, Fara.
Póki co wykonujemy polecenia Barkowa.
Nie uciekniesz, Fara. I nikt cię nie uratuje. To ja tu rządzę. Mogę ułatwić ci życie. Opowiedz o komendancie Karim i tych wiadomościach.
Dobra.
Karim nie żyje.
Kłamstwa. Przestań go chronić. Chroń siebie. Jak dotąd byłem cierpliwy. Dość tego. Jak zasypiesz, to zobaczysz brata ostatni raz.
Okej.
Da ci się napić.
Będziemy torturowani.
Spróbuj oddychać. Oddychaj, Fara, dasz radę. Potrzebujesz powietrza, Fara, nie zemdlej.
Okej, zwracamy głowę na bok.
Nie możesz wdychać wody, znajdź powietrze. Z drugiej strony, Fara, weź oddech. Myślałem, że chcesz zobaczyć brata. Bądź twarda. Jeszcze raz. Nie, Fara, to woda. Szukaj powietrza. No, Fara, oddychaj. Oddychaj, Fara, albo zemdlejesz.
To się nie uda.
Zawodzisz mnie, Fara. Pytam jeszcze raz. Kim jest Karim?
Powiemy mu. Cztery kropeczki, co?
Taka uparta. Zapłacisz za milczenie. Dowodzi! Znalazłem jedną z twoich sióstr.
Nic im nie powiedziałam, Farah. Już dobrze, Azadeh.
Milczeć. Jej życie jest w twoich rękach, Fara. Zachowasz przytomność, przeżyje. Zemdlejesz, zginie. Jeszcze raz! Tym razem będzie trudniej. Nie w tę stronę, Fara! No niezła jesteś. Nie ruszaj się! Niech to będzie jasne. Ja tu rządzę. Dałem ci szansę na ocalenie jej. Pokażę ci, jak się odbiera życie.
Nie, ona nic nie. Nie, proszę!
Ubiericjet. Zobacz, do czego mnie zmusiłaś. A? Musisz być głodna, Fara. Ha? Zjedz. To pogadamy.
Myślisz, że to gra? A? Że mnie pokonasz? Koniec gierek! Twój brat ukradł klucz. Gdzie on jest?
Zgubiłeś gdzieś klucz.
Jeden zginął, ale mamy ich więcej.
A co otwiera ten klucz?
Myślisz, że jesteś sprytna, co? Karim. Tak. Wiedziałem. Zawsze wiedziałem. Więc a gdzie jest klucz, który ukradł mi twój brat?
Zadego miała.
Kłamiesz, przeszukaliśmy ją dokładnie. Ten kraj to wylęgarnia terrorystów. Zaprowadzę tu prawo i porządek. Żaden rebeliancki złodziej nie zniszczy mojego kraju! Ochronię Rosję! Cicho! Nie ocaliłaś swoich ludzi, Farah Karim, ale zabiłaś ich! Wirtoloty, bystra! Siekaruki! Boją mnie! Boją!
Okej, pora stąd uciekać.
To nie ciasne.
Okej, musimy się stąd wydostać przede wszystkim jak najszybciej.
Potrzebne mi narzędzie.
Okej, skoro narzędzie potrzebne, to znajdźmy je.
Idealnie. Niezły majcher. Może iść.
Okej, uciekamy przez kanały. Do góry czy tędy? Tędy.
Dobrze. Kamienie.
Okej, kamienie nam się przydadzą, by nimi rzucać. Dobrze, a ten czas musimy znaleźć wyjście.
Prawie.
Szukamy innych kamieni. Czy innego wyjścia szukamy?
Kurde, nie poszło.
Blisko. Może tutaj?
Okej, trafiliśmy.
Udało się.
Czyli co, wychodzimy stąd?
Nie pasuje. Muszę się tam dostać. Mogę się potem wspiąć.
Okej, wspiąć się, ale dokąd? Musimy przede wszystkim uciec stąd. Ale nie wiem, którędy mielibyśmy to zrobić.
Muszę się dostać do schodów. Muszę znaleźć Hadira.
Nie wiem, jak miałbym wykorzystać... Tu się dołem kanałem dostaniemy. Dobra. Czyli musimy gdzieś się wspiąć, żeby gdzieś wyjść. Tutaj, okej. Okej, szukamy wyjścia. Myślę, że coś tutaj przydatnego znajdziemy, ale jednak nie.
Это еще что? Какое-то движение. Кто тут? Крысы. Это место просто помойка. Теперь тихо. Это просто крысы.
Okej, chyba możemy wyjść. Czekamy. Okej, łóżeczko załatwiła sprawę. Mamy w końcu broń, więc myślę, że więcej zdziałamy.
Idę, siostry.
Fara! Tutaj!
Siostry!
Uciekłaś! Wiedziałam, że się uda.
Co się dzieje? Nie widzę strażników.
Wojska Barkowa są atakowane. Musimy iść.
Ach, dziękuję, siostro. Fara! Chodź! Broń jest tam!
Okej, mamy informację odnośnie broni.
Dziękuję, Hadir.
Czy Barkow zabił tam Azadę?
Tak. Zabijmy go.
Uwaga, strażnicy wracają. Szybko, zasadzimy się na nich. Jak?
Strzelajcie, aż przestaną się ruszać. Jak mówiłyśmy. Dobra robota, siostry. Dołączmy do pozostałych, zanim będzie za późno.
Zabić wszystkich!
Robota z tym! Jesteście bardzo odważne!
Okej, granat.
Helikopter! To Barkow!
Ucieka! Czego się spodziewasz po takim tchórzliwym psie? Uwolnijmy resztę z magazynu, zanim będzie za późno. Do mnie, siostry!
Patrz na szczycie wieży! To snajper! Osłania magazyn!
To tam są więźniowie!
Musimy tam dotrzeć!
Zachary!
Szybko! Rosyjski pojazd!
Wyceluj w niego!
Uwaga, mają rakiety!
Żegnaj, siostro.
Okej, jedna z naszych poległa.
Uwaga na snajpera!
No już, ruchy! Widzę ruch!
Musimy dotrzeć do magazynu!
Wróg przy murze!
Uwaga na snajpera!
Rzucam granat! Widzę ruch! Osłaniać mnie! Przy zaporze! Na prawo od nas!
Okej, cały czas tutaj nas męczy snajper.
Południe! Ognia! Osłaniać mnie! Zbliżają się! No już, ruchy! Przy zaporze! Na zachód!
Chodźmy, Fara!
Kładka! Tam wysoko!
Snajper dostał dobry strzał.
Okej, snajper zlikwidowany, więc możemy tutaj swobodnie działać. O kurde.
Nie, nie strzelaj! Proszę!
Kim jest komendant Karim?
Ja jestem Karim.
Dostaliśmy twoje wiadomości.
Porucznik John Price. Gdzie reszta?
Tam, prosto przed nami.
No proszę.
Trzymaj się blisko.
To jeszcze porucznik.
Chodźcie, chłopcy. Mam. Czysto. Tędy dalej. To fabryka gazu. Nie spalić do wody.
I więźniów!
Będziemy forsować drzwi. Odsuń się! Jazda!
Czysto!
Zabierzmy ich stąd!
Nie mogę! Są zamknięte!
Pomogę! Byłam!
Adi!
Mocniej!
Siostro!
Hadir, już dobrze.
Przyszli. Tak. Udało nam się. Tobie się udało.
Złap oddech. Zbierz ocalałych i zapasy. Znikamy.
Idź na północ, unikaj autostrady. Prawo 6 do Kobalt 4. Potwierdzam czas.
10 minut.
Przyjąłem, bądź niedaleko. Szybko, nawet Barkow wróci po swoich zabitych.
Idź, czekaj na nas.
Tak, Farah. Wiesz, że każe ci za to zapłacić.
To on zapłaci.
Będziemy gotowi.
Nasi ludzie oczyścili drogę na północ. Odpocznij tam, jest bezpiecznie.
Dzięki.
Rozpoczyna się rewolucja, siostro.
Wojna się rozpoczyna, bracie.
Wojna nie musi być brudna. Pamiętaj. Brawo 6, startujemy za 2 minuty.
20 lat wojny domowej.
No to witamy w domu.
Hadir jest dobry. W drużynie czy porwany nie ma znaczenia. Zabrał gaz do Rosji, John.
Zrobił to przy pomocy Al-Katali.
Ma siatkę i swoich ludzi.
Dziwisz mu się? Co?
Nieoficjalnie nie. Ale ta sprawa już przerosła Hadira. Mamy dwie opcje.
Co, ostrzegamy Moskwę?
Czy pozwalamy im skosztować ich własnego dzieła?
Zginie wiele niewinnych osób.
Z ręki agenta Zachodu.
Dobra, w takim razie przejdźmy do sedna.
Co masz na myśli?
Delegacja.
Nieoficjalna?
Na czarno.
Z kim?
Kilku starych przyjaciół.
A sierżant?
Jest gotowy.
Dostarczę was, potem jesteście zdani na siebie. Ale tylko lokalna broń.
Zostaw to mnie. Niezły widok, Nikołaju.
Kiedyś to tu była stolica, nie w Moskwie.
Stare, dobre czasy.
Widzę dwóch przy drzwiach.
W środku jest ich więcej.
Zbliża się pojazd.
Obserwuj go.
Dobre miejsce. Jest gdzie zaparkować.
Ten w żółtym to rzeźnik.
Skurwiel z ambasady.
Nie widać gazu.
Nie ma Hadira.
Łatwy cel.
Kuszące.
Wstrzymaj się. Rzeźnik doprowadzi nas do Hadira.
Inaczej wypuszczą gaz.
A wtedy wszyscy będziemy mieć przejebane. Łap za sprzęt i bierzemy się do roboty. Czas ucieka.
Tędy.
Ile mamy czasu?
Nie wiem.